Lidlowy przegląd cenowy.
Rośnie temperatura rozmów o różnicach cenowych w Biedronkach.
Na wakacjach drożej? Co na to klienci?
Jak się o tym dowiedział, to byłem w dolinie.
A myślałem, że jestem przygotowany na wszystko.
Sprawdziliśmy górskie miejscowości. Kupiliśmy piętnaście przykładowych produktów w dziesięciu Lidlach i dziesięciu Biedronkach. Ceny tych produktów w Biedronkach w górach były wyższe niż w innych badanych miastach. Nawet o ponad trzynaście złotych. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk.
To nie magia, to lek Magne B sześć Forte. Redukcja stresu potwierdzona naukowo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Za chwilę piłkarz milioner pokaże nam, czym jeździ.
Yy, tym jeżdżę na trening, tym na zakupy, tym do fryzjera, tym to na reprezentację.
Wow! Ile to trzeba wydać na ubezpieczenie?
Żeby było taniej, wchodzę sobie na mubi kropka p l, wpisuję dane do polisy, porównuję oferty różnych firm i jestem parę stówek do przodu. Mubi. Tanio ubezpieczyć lubi.
W życiu jak w sporcie potrzebna jest skuteczna ochrona. Wejdź na wyższy poziom z Rexoną Advanced Protection i bądź pewny siebie niezależnie od tego, jak bardzo się rozgrzejesz. siedemdziesiąt dwie godziny ochrony przed nieprzyjemnym zapachem i potem. Rexona. Nigdy za gorąco, zawsze pod kontrolą.
Ibuprom Max Sprint uderza w ból ze swoją maksymalną szybkością.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Już blisko trzy miliony klientów korzysta z usług banków spółdzielczych z grupy B P S. A ty? Znasz już ofertę banku po sąsiedzku? Są miliony powodów, żeby nas odwiedzić. Załatw to po sąsiedzku. Sprawdź na mój bank kropka p l.
Czas na trening szybkich i bezpiecznych płatności w internecie. Pobierz aplikację Visa Mobile.
Pobrane.
Aktywuj kartę P K O Banku Polskiego Visa Mobile.
Już mogę płacić?
Tak, numerem telefonu. Płać Visa Mobile na Allegro, by otrzymać czterdzieści smart monet.
Ej, łatwe!
Hej, IKEA. Czy można cieszyć się już dziś, a zapłacić później?
Można.
Let's go.
W IKEA radość poczujesz w pełni, a zapłacisz później. W wygodnych kawałkach na raty zero procent.
IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Bądź mną, poznajesz dziewczynę. dziesięć na dziesięć, ale okazuje się, że jej rodzina to wielbiciele orzechów K-Classic. Pies jak słyszy K-Classic, myśli, że spacer do Kauflandu. O co ta afera? Że niby kup, chrup, poczuj jakość? Mówię ok, spróbuję. Wow, co za jakość! Jakby rosły na K-Classicowych drzewach i zbierały je wiewiórki. A cena? Tanioszka. Kupisz sobie cały wózek i się żyje.
Super Chruper, orzechy i bakalie K-Classic wyłącznie w Kauflandzie. Teraz między innymi żurawina K-Classic pięć czterdzieści dziewięć z Kaufland Card. Kup, chrup, poczuj jakość. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Czujesz się ociężały?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Sponsorem programu jest producent leków na zaparcia Dulcobis w postaci tabletek i czopków w w w kropka dulcobis kropka p l.
Przyjemnego oglądania programu życzy sponsor, producent płynu micelarnego Garnier.
Sponsorem programu jest Vectra, dostawca internetu i telewizji do domu.
Siostra moja zachorowała.
Czujesz się ociężały?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Kropka, kropka, kropka. Kropka, kropka, kropka. A ten gdzie się podział? Wystarczy.
Mm. Zajmij myślotok gumą Orbit. Żuje się dobrze.
Marvel Must Have. Zbierz ekskluzywną kolekcję komiksów i grafik, które trzeba mieć. Tom pierwszy Spider-Man. Tylko czternaście dziewięćdziesiąt. Już w kioskach i na kolekcja must have kropka p l.
Rajdowcy na stanowiska. Trzy, dwa, jeden, start!
Co za emocje! Dajesz!
Odżywcze i pyszne. Płatki śniadaniowe Nesquik. Wspaniałe dni zaczynają się o poranku. Graj w rodzinne gry z płatkami śniadaniowymi Nestle.
To nie magia, to lek Magne B sześć Forte. Redukcja stresu potwierdzona naukowo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dobra, moi mili. Każdy wie, co robić. Marta?
Kieruję akcję prosto do celu.
Marek! Staję na wysokości zadania. Kasia!
Cały czas na pomocy.
I gramy u siebie, więc jak będzie?
Uprzejmie będzie!
Zakupy robię tu.
W moim Lidlu tu pomagają, uprzejmie mają.
Bo jak życzliwie, uprzejmie i tanio, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Hej, jestem Marysia i moim talenciakiem jest muzyka. O astronomii mogę mówić w nieskończoność. O księżycach, odległościach.
Jesteśmy super drużyną. Naszym talenciakiem jest piłka ręczna!
Szkoły są pełne talentów.
A Lidl wspiera je już od trzech lat.
Do tej pory w akcji wzięło udział ponad dziesięć tysięcy szkół. Przekazaliśmy im sprzęt o wartości pięćdziesięciu milionów złotych.
Kupuj w Lidlu, odbieraj talenciaki i przekazuj je na zakup sprzętu dla szkół. Wspieraj z Lidlem szkoły pełne talentów.
Iza, jest fajnie, co?
Mhm.
A z kawką na lodzie byłoby jeszcze fajniej.
Mm, tak.
Ale portfel zostawiłaś w samochodzie.
Tak.
pięćset metrów stąd.
Mhm.
Na szczęście dodałaś kartę Mastercard do telefonu, który masz zawsze przy sobie. I teraz możesz nim zapłacić zbliżeniowo w każdym miejscu. Płać wygodnie tam, gdzie ci wygodnie, dzięki bezpiecznym płatnościom Mastercard w twoim telefonie. Żyć po swojemu. Bezcenne.
Gotowy na powrót do szkoły i pracy? Poczuj kontrolę dzięki drukarce Brother z dużą kasetą papieru i systemem czystego, bezproblemowego napełniania. Drukujesz bez kabli z dowolnego miejsca, dwustronnie, dzięki czemu dbasz o środowisko i swój czas. Drukujemy wszędzie tam, gdzie ty.
Wow! Nowe sosy nudle od Winiary. Danie w azjatyckim stylu w gęstym, bardzo gęstym sosie. Mmm, to lubię. Sprawdź duże nudle Winiary w gęstym sosie. Mam mood na azjatycki food.
W sobie mam całą moc, niech już stanie się to. Lipton. Od tego się zaczyna lepszy dzień.
Bądź mną, poznajesz dziewczynę. dziesięć na dziesięć, ale okazuje się, że jej rodzina to wielbiciele orzechów K-Classic. Pies jak słyszy K-Classic, myśli, że spacer do Kauflandu. O co ta afera? Że niby kup, chrup, poczuj jakość? Mówię ok, spróbuję. Wow, co za jakość! Jakby rosły na K-Classicowych drzewach i zbierały je wiewiórki. A cena? Tanioszka. Kupisz sobie cały wózek i się żyje.
Super Chruper, orzechy i bakalie K-Classic wyłącznie w Kauflandzie. Teraz między innymi żurawina K-Classic pięć czterdzieści dziewięć z Kaufland Card. Kup, chrup, poczuj jakość. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Klienci banków spółdzielczych z grupy B P S mogą wygrać czterysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Załóż konto, weź kredyt lub oszczędzaj na lokacie. Ty też możesz wygrać w naszym oddziale. Banki spółdzielcze z grupy B P S. Wygrywaj po sąsiedzku.
Milicjanci kontra złodzieje.
Robota jest na dzisiaj.
Po ile możemy trafić? Cios za cios. Żart za żart.
Klient na czechowanie.
Rozbierać się.
Może najpierw buzi.
Aż do krwi.
Z tej piwnicy nieprędko wyjdziesz.
To ludzie strzelą, czy tylko straszą?
Jerzy Kulej w filmie Przepraszam, czy tu biją.
Co to za figury? Chwyty pokazuję koledzy, spotkaliśmy się.
W niedzielę o dwudziestej w Kino Polska. Trudne decyzje.
Uratowałam jej życie.
Bolesne wspomnienia.
Nie umierają na darmo.
I walka do samego końca. Złoty pociąg.
Ruszamy z wartym szykiem.
Pasażerka.
Blok na apel. Tak jest.
Tajemnica Westerplatte.
Jestem gotowy na śmierć.
Mistrz.
Walczysz dla nas.
Obłoki śmierci, Bolimów, tysiąc dziewięćset piętnaście.
To jest jakaś abstrakcja.
Takiej stawki nie było jeszcze w grze.
Różne oblicza wojny pierwszego września w Kino Polska.
Dzień dobry. Najlepszym przyjacielem policjanta jest jego mózg. I żadne umpa papa ani bum cyk cyk niczego nie zmieni. Jasne? Nie.
czterdzieści centymetrów twardej sztuki u pasa to fantastyczne uczucie. Czy ja powiedziałem coś śmiesznego?
Rowan Atkinson w serialu komediowym Cienka niebieska linia.
I tym błyskotliwym stwierdzeniem kończymy obrady kółka policyjnych idiotów.
W każdą niedzielę w Zoom T V.
Kim jesteś? Nazywam się MacGyver. To ty? Jak leci? Umiesz robić bombę z gumy do żucia? A masz gumę? Czym właściwie się zajmujesz? Pora ruszyć głową. W twoich ustach to łatwizna. Łapcie go! Nie bijcie się o mnie, chłopcy.
Richard Dean Anderson jako MacGyver.
To by było na tyle.
Od poniedziałku do piątku od szesnastej. W Stopklatce.
Dziś i jutro w Kino Polska. O dwudziestej Jerzy Kulej w filmie Przepraszam, czy tu biją. O dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt komedia Milion dolarów. Jutro o dwudziestej Tajemnica Westerplatte.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus, partner ratowników wodnych. Razem od ponad dwudziestu lat.
Przyjemnego oglądania programu życzy sponsor, producent płynu micelarnego Garnier.
Na program zaprasza sponsor, producent leku na wątrobę i niestrawność, Raphacholin C.